Hej, witajcie, z tej strony Utek, a dzisiaj zagramy sobie w Anomic. Tydzień temu był filmik i Anomic będzie co tydzień. Więc no, jesteśmy znowu car dealerem. Mm, co się tu stało? Dobra, ja nie wnikam. Musimy poszukać lokalny sklep. Nie gadaj. Kurde. O, nie ma nic. Czekajcie. O. Dobra. A, muszę tu przecież to wynająć. Dobra, zamkniemy. To nie będzie zbyt długi odcinek, więc no. Co tu można zrobić? No i ownertora postawię. Dobra. Nie, bardzo low. Low <laughs> znaczy. Dobra. Mam pomysł. Ownertora tu też postawimy. Tylko będzie trochę co tak chwilę, ale patrzcie na to. Zrobimy tak krzywo. Dobra. Mm, tylko to musimy obrócić. Ej! Tu dali okno! Ej! I po pierwsze, dodali okno i... Naprawdę. Naprawdę.
Naprawdę. O, dobra. A, no nie. Ej. What? Oni dodali okno? Co jest? Ej, biorę okno. Wiecie akurat o co chodzi. Czekajcie, ładnie to ustawię. Będzie tak byle jak. Co jest? Dodali okna. Patrzcie. Bar slow? Nie, bar slow. Patrzcie, na tym jeszcze postawimy to. Ej, ja się dziwię, że oni okno dodali. Ej, mój sklep będzie najlepszy. Tu postawimy sobie zieloną ścianę. W dalszej części mojego domu. Co jest? Aha. Aha. Nie wnikam. Tu też musimy kolejkę zrobić. Czekajcie, Old Clouds. Wow. Ej, to fajnie wygląda. Dobra. W kolejnym odcinku dokończymy. Żegnajcie, no i cześć.